No i przyszła wiosna tego roku i wszyscy zostaliśmy u-, upieni, no bo przyszedł COVID. No i tutaj a, znowu mam szkicownik, też mnóstwo rysunków porobiłam w czasie tej pandemii. E, także e, no, miałam spokój, powiem Wam, że jakoś tak bardzo dobrze mi się pracowało, jak, jak była ta pandemia. Także tutaj mamy znowuż rysunki covidowe. Troszkę właśnie też takie z elementami jakimiś humorystycznymi. No cóż, no tragedia tragedią. Ja wiem, czy taka tragedia. A może rewolucja czyszczenia świata? Nie wiadomo. O, wszyscy jesteśmy w jakiejś tej strefie komfortu, w takiej bańce, a tu dookoła robale jakieś dziwne, proszę bardzo. No starałam się jakieś tą covidiarnię uchwycić. Chyba mi wyszła. O, tutaj znowuż e, trzy zgony, czerwona strefa. No co zrobić? O, tutaj tak samo jakiś nosiciel. Tutaj te kowid-, covidziki jakieś można zbliżyć. Na to towarzystwo tutaj całe. No to śmiesznie wygląda wszystko. W ogóle zarazem mi się porobiły przy okazji fajne pomysły do obrazów. O, tutaj taki mamy COVID. Tu jakieś takie. Ma, miejmy nadzieję, że yy, kwarantanna dwadzieścia dwadzieścia. Mam nadzieję, że to dziadostwo nas już opuści i nie wróci i po prostu będziemy wolni, nie będziemy srajtaśmy kupować nie wiadomo po co, jakieś ilości niesamowite. O, ale były też i elementy wiosenne, bo przecież przyszła piękna wiosna. No i całe szczęście. No, tu towarzystwo, towarzystwo covidowe też, siedzące w domu, gotujące, pasące się. O, tutaj jakieś takie główki. Także, także to jest twórczość. O, przyszła i primavera, zielona i śliczna. Także na tym skończymy, że każda, każda jakaś nieprzyjemna historia kończy się radośnie i będzie dobrze. Zawsze jaka, jakakolwiek rewolucja musi być w życiu człowieka albo na świecie, żeby oczyścić atmosferę i te wszystkie zgrzybiałe struktury. Także z tą radosną primaverile zakochaniem krakowiaczek jest. O, z tą radosnym przesłaniem przejdziemy później do następnego szkicownika.